Szybciej.
Po słowach posła Małeckiego marszałek Sejmu Dorota Niedziela nie wytrzymała i musiała skomentować. Wtedy pisowiec wbiegł na mównicę i zaczął krzyczeć przy wyłączonym mikrofonie. Poszedł dopiero na miejsce, gdy zobaczył, że nic nie wskóra. Jednak nagle z sali uruchomił się też poseł KO, którego również marszałek musiała uspokajać. Jednak to Maciej Małecki dostał od niej największe kazanie.
Panie pośle, ja zwracam uwagę, proszę nie wysyłać Polaków za granicę, tylko proszę zająć się swoim wystąpieniem. Zapraszam, pan poseł.
Pani
Nie słychać pana. Proszę zejść z mównicy. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Zapraszam, pan poseł Marek Krząkała.